Będę kandydował, co se będę żałował. Na pewno mnie wybiorą, będę Sejmu podporą. A jak wejdę do Senatu, to dam wszystkim do wiwatu. Dajcie mi tylko władzę, a jakoś sobie poradzę. Hej! Będę kandydował, co se będę żałował. Prywatyzację zrobię, pamiętając o sobie. Dobrze mieć na emeryturze fabryczkę w Jeleniej Górze albo jakiś handelek napełnionych butelek. Hej! Będę kandydował, co se będę żałował. Polityk jak jest obrotny, nigdy nie będzie bezrobotny. Zmieni wygląd i poglądy. Wczoraj brunet, dzisiaj blondyn. Wczoraj lewy, dzisiaj prawy. Byle tylko nie wyjść z sprawy. Jazz! Będę kandydował, co se będę żałował. W poselskim hotelu jest porządek, nie ma bałaganu. Zaproszę jakąś kobietę, pokażę jej immunitet. Wypiję śliwowicę i dawaj za kierownicę. Ziu! Będę kandydował, co se będę żałował. Zrobię świetną karierę i zostanę premierem. Za następnym zakrętem pewnie będę prezydentem, królem albo cesarzem, to się jeszcze okaże. Będę kandydował, co se będę żałował. A jak złośliwością losu dostanę za mało głosu, to od razu na bis wystartuję w wyborach na mis. To od razu na bis wystartuję w wyborach na mis.